It's Sunday afternoon here at Monza and you're in for a treat at this classic Formula One track. Welcome to the Italian Grand Prix. Nico Rosberg will want his good fortune to continue on from yesterday's qualifying. He starts the race in P1 and has even said he's expecting to take the checkered flag first. You wouldn't want to bet against him doing just that.
There are a lot of variables that can cause a driver to be happy with the car one day to struggling with it the next. Track temperature, excessive tyre wear, or a change of fuel load can all affect the feel of a car. He'll definitely be hoping that when the race gets underway, he's got the same balance as he enjoyed in qualifying.
So what would you have been doing overnight if you were Lewis Hamilton to make up the time difference that he needs to make up based on yesterday's qualifying times?
He clearly has a pretty good balance in the car. He just needs to work out where he can squeeze an extra tenth or two to make up the difference.
Siema, z tej strony Michael, zapraszam Was na kolejny wyścig w mistrzostwach w F1 2015. Przed nami 12 Grand Prix tego sezonu, czyli Grand Prix Włoch na torze Monza, domowy wyścig dla Ferrari. Będziemy startować z trzeciej pozycji, do Mercedesów nie brakło nam wiele, a teraz zmierzymy się z nimi w tych ciężkich warunkach, w tych strugach deszczu. Przejdźmy już do startu.
Okay, the race start is confirmed as wet, so keep in mind we won't need to use both dry compounds.
Zgasły czerwone światła, start podobny jak kierowcy Mercedesa, nie straciliśmy tutaj. Hamowanie do pierwszego zakrętu, po prawej ktoś nam się tam pojawia, to chyba Felipe Massa, dokładnie. No ładnie to rozegrał Brazylijczyk z Williamsa, przebił się na drugą pozycję, wyprzedzając Hamiltona oraz nas. Ale szybko na naszą pozycję startową wracamy. Hamilton spada na piątą pozycję, bo Kimi też sobie z nim dał radę. Ale Kimi jednak tylko na moment znalazł się przed Lewisem. Ojojoj, no tutaj to mi się <laughs> bardzo ciepło zrobiło. Na szczęście to się udało wyratować, ale straciliśmy prędkość oczywiście na tym. I z dwóch stron nas objeżdżają Raikkonen oraz Hamilton. Jeszcze Bottas gdzieś się tutaj próbuje wepchnąć.
The conditions are causing everyone trouble. Try your best to find the grip.
No miałem tutaj w planach wyprzedzenie Kimiego, ale przy okazji udało się też wyprzedzić Hamiltona, a więc dwie pieczenie na jednym ogniu. Znowu jesteśmy na pozycji trzeciej. Będzie nas atakował Hamilton, no zażarta walka o to trzecie miejsce. O, i tutaj musiałem trochę uciec za tor, bo inaczej doszłoby na pewno do kontaktu.
That's P3. You've moved into a podium position.
Kolejny atak Hamiltona, tym razem do paraboliki próbuje nas wyprzedzić. No i wyjeżdża z niej przed nami Brytyjczyk. Ale teraz przed nami długa prosta.
Rosberg's really going for it. He's just put in the best lap of the race so far.
Spróbujemy się za nim schować i wyprzedzić go jeszcze przed pierwszym zakrętem. Już się z Lewisem zrównujemy. I powinniśmy skończyć manewr już w pierwszym zakręcie. Dokładnie tak się dzieje.
Jeszcze Bottas teraz na czwartą pozycję się przebił i ja mam bardzo słabe wyjście z tej szykany. No i Bottas nas wyprzedza. Oczywiście jak najszybciej postaram się odzyskać tą pozycję. Będzie teraz atak na Fina. No i nawet udało nam się ładnie zmieścić w torze. Wracamy na trzecią lokatę. Hamilton już jest czwarty znowu. No naprawdę ta walka jest tutaj <laughs> bardzo zacięta. No i teraz poprawiam najszybsze okrążenie tego wyścigu o 0,6. Poprzednie też należało do mnie, udało mi się je zdobyć. No i nasze tempo wygląda naprawdę dobrze i bardzo szybko zbliżamy się do Felipe Massy. Możemy tu myśleć o jakimś ataku na to drugie miejsce, ale no trzeba na razie to tempo utrzymać i zbliżyć się do Brazylijczyka. Jak spojrzycie na minimapkę, to nasza przewaga nad czwartym Kimim jest już ogromna. No i Kimi też już ma tam jakąś przewagę nad piątym miejscem.
We're not going to be able to run in this engine mode much longer.
W sumie nie jakąś, bo też jest ona duża.
We're only about a lap over target. Drop down to mix 2 soon.
No i do Felipe Massy tracimy już niecałe 2,5 sekundy.
You're closing in on Massa by around 1 second a lap.
Do końca jeszcze 4 okrążenia, także jak najbardziej jest on do dogonienia. Tam nawet już w sumie Nico Rosberga widzimy, ale no Rosberg już nie będzie do złapania na pewno.
Raikkonen struggling to keep up with your times. He's falling back by a second a lap. 1 second a lap.
Już tylko 1,7 sekundy, do końca mamy 3 okrążenia.
We've burned off 3/4 of our initial fuel load. There's 25% remaining.
You're slightly faster than Massa, around 0.3 a lap.
No to okrążenie troszkę słabsze, tylko 0,3 odrobiliśmy. No i do końca dwa okrążenia. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie.
If you continue to cut corners, the stewards will give you a penalty. Raikkonen's lapping slightly slower than you. He's starting to drop behind.
No jesteśmy blisko, to jest niecała sekunda straty. Zobaczymy, czy gdzieś będę w stanie go zaatakować.
We've gone through a good 90% of our initial load. 10% of fuel remains. Rosberg's in first place.
O kurde. No tutaj przegapiłem trochę punkt hamowania. Tam doszło do kontaktu delikatnego z Massą.
Okay, careful when he overtakes.
Oczywiście puścimy go tutaj z powrotem na to drugie miejsce.
That was very risky. We could have received a penalty.
No i chyba już bez szans, abyśmy się przebili przed Felipe.
You've dropped into P3, P3.
Chociaż Felipe bardzo wolno wjeżdża w szykanę Ascariego i bardzo wolno ją przejeżdża. Mamy tutaj naprawdę szansę go wyprzedzić jeszcze do paraboliki. I będzie taki atak na pewno. Oby tutaj nie przestrzelić, żeby nas tutaj nie skontrował. Ładnie na równi z nim. Przytrzymamy wewnętrzną, no i wyprzedzamy Felipe Massę. I będziemy mieli to drugie miejsce, a więc udało się go dopaść w ostatnim zakręcie tak naprawdę. Nico Rosberg wygrywa ten wyścig, my kończymy na drugim miejscu, a więc dublet Niemców.
No i podium uzupełnia Felipe Massa. Bardzo ciekawa pogoń za Felipe. O mało co nie <laughs> wyeliminowałem nas z wyścigu, ale udało się.
What a win for Nico Rosberg today. A really strong drive from the German, and he's brought his Mercedes home in first place.
No i mamy ostateczne wyniki tego wyścigu.
He looked very happy with his day's work as he celebrated up there on the podium.
Raikkonen utrzymał się przed Hamiltonem. No Hamilton był tam cały czas uwikłany w jakąś rywalizację, kończy dopiero piąty.
It was a fantastic performance and one that they should be very proud of. Every part of the team pulled together to achieve today's result.
Sainz i Felipe Nasr nie ukończyli tego wyścigu, ciekawe co im się tam stało.
It was great having you with us for this weekend.
Pewnie jakieś awarie, bo tam nie widziałem, żeby były jakieś żółte flagi, jakieś incydenty.
I hope you enjoyed it as much as we did. Until next time, though, goodbye.
W klasyfikacji kierowców Nico Rosberg odrabia do nas 7 punktów, z 72 do 65 zmalała nasza przewaga nad Nico. Hamilton cały czas na trzeciej pozycji, później Raikkonen, Bottas, Ricciardo, Massa, Perez, Kwiat. Hülkenberg wskakuje do pierwszej dziesiątki, wyprzedza Maxa Verstappena. No i za moment oczywiście klasyfikacja konstruktorów. Tutaj nasza przewaga nad Mercedesem wynosi 50 punktów. Williams no już trochę traci, już raczej nie są w grze tutaj o nic. No i już reszta bez żadnych większych zmian. W tym odcinku to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Zapraszam również do opisu. I zapraszam na kolejne odcinki z tej serii, jak i z każdych innych serii. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!